Trenerze, co do poprawy, a z czego jest trener zadowolony po ostatnim meczu?
Zawsze jest coś do poprawy, a zadowolony jestem ze zwycięstwa. Na pewno i z tego, jak zareagowaliśmy na, na zły początek, może nie sam początek, ale te kilka minut trzeciej kwarty, kiedy Astoria nam odskoczyła na osiem punktów. Natomiast szybka nasza odpowiedź i, i ten wysoki run. Ten fragment był chyba najlepszy w na, naszym wykonaniu w tym meczu i ten fragment ustawił cały, cały mecz i na pewno z tego można być zadowolonym, aczkolwiek przy naszym wyższym prowadzeniu niepotrzebne kilka strat. Zagraliśmy po raz kolejny y, fragmentami tak, jak przeciwnik by chciał, a tego, a tego chcieliśmy uniknąć.
Jak wyglądają przygotowania do meczu z Polskim Cukrem? Przystępujemy w komplecie?
<laughs> Nie wiadomo. Przygotowania idą, natomiast no, mamy, mamy małe takie drobne problemy zdrowotne i, i na dzień dzisiejszy nie jestem w stanie powiedzieć, czy wystąpimy w pełnym składzie, czy nie. Natomiast ja zawsze powtarzam, że kontuzja czy tam pech jednego zawodnika jest szansą dla drugiego zawodnika i, i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie w środę.
E, trudno rozgryźć Polski Cukier Toruń, bo dopiero przed kilkoma dniami dołączyli do zespołu Amerykanie. No i od dwóch tygodni ten zespół nie rozegrał żadnego meczu ligowego. Dopiero niedawno zagrali z Czarnymi Słupsk sparring.
Rozgryźć, no tutaj nie ma co, co wielkich szachów i, i, i teorii opowiadać. No, wiadomo, że mają doświadczony zespół świetnych, wysokich e, e, Celi Kulik, to są gracze reprezentacji Polski, czołowi gracze reprezentacji Polski, więc na pewno wiemy, że będą gdzieś szukali dla nich grania. Jest nieobliczalny Dyduszko i Trotter. Teraz dwóch, trzech nowych zawodników doszło, aczkolwiek dwóch z nich gdzieś tam oglądałem ja przed sezonem nawet, czy sezon wcześniej. Praktycznie trzech. Wszyscy trzech gdzieś byli, może nie w orbicie naszych zainteresowań, ale, ale oglądaliśmy ich, jak się prezentują. Natomiast no to jest zawsze proces. Jak, jeżeli nowy zawodnik wkracza do drużyny, to jest proces, żeby się przygotował, nauczył, poznał z kolegami, jak, jak koledzy grają i, i nauczył się grać z drużyną. I tak samo jest u nas w przypadku Watsona, więc e, myślę, że to będzie taki mecz na przełamanie, gdzie która pierwsza drużyna Może nie, przełama, przełamie przeciwnika, nie, czyli a, zmusi ich do, do swojej gry. My będziemy chcieli grać swoją grę, na pewno e, Toruń narzuci nam swoje warunki, zobaczymy, kto to lepiej wytrzyma.
Beniamin, intensywne tygodnie za tobą i przed tobą, bowiem występujesz tak naprawdę w dwóch zespołach, i drugoligowej Legii, i, i w seniorskiej. Jak znosisz te, ten wysiłek?
E, Tutaj trenerzy bardzo dobrze do tego podchodzą, rozumieją, że młodzi zawodnicy też muszą się regenerować, także raczej nie ma z tym problemów. Też w meczach e, Ekstraklasy jeszcze <laughs> nie dostaję dużo minut, mam nadzieję, że zapracuję sobie na więcej, ale no nie, nie mam powodu, żeby po prostu być zmęczonym jak na razie.
Pierwsze punkty w Ekstraklasie zdobyłeś już w pierwszej kolejce, ale taka spektakularna akcja przydarzyła ci się właśnie w ostatnim meczu przeciwko Astorii Bydgoszcz. Czy zadziałał instynkt, ten wsad, dosłownie sekundę przed, przed końcem meczu?
Myśleliśmy, że mecz już się zakończy. Sanders już praktycznie kozłował w miejscu, myśleliśmy, że nic nie zagrają. Nagle poszła inicjatywa od ich wysokiego, poszedł na pick and rolla. Szybki przechwyt, wyprowadzenie kontry, no i nie myślałem już, po prostu wiedziałem, że trzeba to skończyć z góry.
Satysfakcję miałeś podwójną, nie dość, że twój zespół wygrał, to jeszcze zaliczyłeś tak fantastyczną akcję, a jeszcze Mariusz Konopacki cieszył się chyba jeszcze bardziej niż ty.
Tak, tak, z Mariuszem bardzo fajny mamy kontakt. Jest to jego druga asysta do mnie, bo w pierwszym meczu też dzięki niemu zdobyłem te punkty. No i co? No i bardzo, bardzo fajnie kibice zareagowali, wszyscy się cieszyli w bardzo fajnym momencie też.